Cześć dziewczyny, pokażę Wam dzisiaj perukę marki Belle Tress i będzie to model Destiny w kolorze English Toffee. Najpierw pokażę Wam z bliska kolor. Wiele z Was zna już ten odcień, to jest taki klasyczny brąz czekoladowy z ciemniejszymi pasemkami. Jest też trochę w nim takiego karmelu i oczywiście w tym kolorze nie mamy odrostu. To jest model taki bardzo delikatnie falowany z grzywką. Wam pokazuję, jak to wygląda. Tak się prezentuje Destiny. Ta grzyweczka jest dość długa, tak jak widzicie, ale można sobie ją oczywiście albo podciąć, można też nosić na boki, tak jak ja sobie ułożyłam. Tutaj mamy siateczkę, oczywiście ona ładnie wygląda, jak w każdej peruce Belle Tress. No ja akurat modeli, modeli z grzywką nie lubię, dlatego że grzywki mi przeszkadzają. Długość, tak jak widać, jest tuż nad, nad ramionami.